Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: niech się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Oto słowo Pańskie. Są takie dni, kiedy w moim życiu odczuwam obecność moich bliskich zmarłych, mojej zmarłej mamy, babci, dziadka, moich dalszych krewnych, wreszcie moich przodków, także tych, których nie znałem i nigdy nie widziałem. A zatem mam pewne doświadczenie istnienia świata niewidzialnego, nadprzyrodzonego, świata, który można zobaczyć tylko po śmierci. I rodzi się we mnie pytanie. Pytanie, które ustawia moją pobożność i moje życie duchowe w kierunku nieba, bo pytam siebie nieraz tak: czy nasi zmarli widzą i słyszą to, co my robimy na ziemi? Czy nasi zmarli to widzą i słyszą nasze rozmowy, widzą nasze uczynki? Jak to jest? Jak odpowiada na to Kościół? Po pierwsze, dla człowieka wierzącego istnienie świata duchów jest czymś oczywistym. Biblia w Starym Testamencie wspomina o niezwykłym wydarzeniu, które mrozi krew w żyłach. Otóż Saul, król Izraela, udaje się do Endor, do wiedźmy, która potrafi wywoływać duchy, i prosi ją o to, żeby wywołała ducha proroka Samuela, bo chce się go poradzić, w jaki sposób poradzić sobie ze swoimi wrogami i przeciwnikami.
I czytamy w Biblii tak. Kobieta odpowiedziała Saulowi: widzę istotę pozaziemską, wyłaniającą się z ziemi. Zapytał się, jak wygląda? Odpowiedziała: wychodzi starzec, a jest on okryty płaszczem. Saul poznał, że to Samuel i upadł przed nim twarzą na ziemię i oddał mu pokłon. Biblia jednoznacznie mówi, że to wydarzenie było złe, że nie wolno niepokoić zmarłych, nie wolno wywoływać duchów, bo to się źle kończy i dla Saula też się to źle skończyło. Ale jednocześnie ten fragment mówi o tym, że ludzie na ziemi są w stanie nawiązać kontakt ze zmarłymi, że zmarli słyszą to, co mówimy i widzą to, co robimy. Co mówi Nowy Testament o tej sprawie? Otóż Jezus w jednej z przypowieści mówi o bogaczu i żebraku. Oboje umarli w jednym czasie. Bogacz trafił do piekła, a żebrak, który leżał u jego schodów, trafił do nieba. Pojawia się tam postać Abrahama, który rozmawia z bogaczem, który cierpi tam na dole. I Abraham mówi tak: mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Nie, ojcze Abrahamie, odpowiada bogacz, lecz gdyby ktoś z umarłych poszedł do nich, to się nawrócą. Odpowiedział mu: jeżeli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą. A zatem w myśli bogacza rodzi się takie spostrzeżenie, że zmarli mogą przychodzić do żywych i mogą ich ostrzec przed losem, który czeka ich po śmierci. Ale Abraham wspomina, to niemożliwe, bo między nami a wami zionie przepaść. A zatem ci, którzy są na dole, nie mają wstępu do świata żywych. Katechizm Kościoła katolickiego mówi, że jest kategoria dusz, co do której mamy pewność, że nas słyszą i widzą. Co więcej, my też możemy się do nich zwracać, możemy się do nich modlić. Kim jest ta grupa? To są święci. I katechizm mówi tak: możemy się do nich zwracać na modlitwie, bo oni wiedzą, czują i słyszą to, co robimy. Dlatego w Kościele od samego początku istniał kult świętych, dusz zmarłych, które są w niebie.
A jak jest z duszami czyśćcowymi? Nie wiemy o tym, czy nas widzą i słyszą, ale przecież nieraz doświadczamy jakiejś dziwnej obecności, a nawet prośby o modlitwę. A co z tymi, którzy trafili do piekła? Czy oni nas widzą i słyszą? Myślę sobie tak, że lepiej jest wtedy, kiedy oni nas nie widzą i nie słyszą. Dusze potępione nie mają bowiem wstępu do świata żywych, bo jak mówi Abraham, między nami a nimi zionie ogromna przepaść, także nikt choćby chciał, stąd do was przejść nie może, ani stamtąd nie przedostają się do nas. Katechizm Kościoła rozwija tą myśl i mówi tak. Kościół od początku czcił pamięć zmarłych i ofiarował im pomoce, a w szczególności ofiarę eucharystyczną, by po oczyszczeniu mogli dojść do uszczęśliwiającej wizji Boga. Kościół zaleca także jałmużnę, odpusty i dzieła pokutne za zmarłych. Nieśmy im pomoc i pamiętajmy o nich. Jeśli synowie Hioba zostali oczyszczeni przez ofiarę ich ojca, dlaczego mielibyśmy wątpić, że nasze ofiary za zmarłych przynoszą im jakąś pociechę? I dodaje katechizm, nie wahajmy się nieść pomocy tym, którzy odeszli, i ofiarujmy za nich nasze modlitwy. Moi drodzy, dzisiejszy dzień to jest dzień, kiedy szczególnie nasza modlitwa, nasza jałmużna i nasz post może być ofiarowany za Kościół, który się oczyszcza w czyśćcu i czeka na naszą modlitwę i ofiarę. Mój umiłowany ojciec Dolindo Ruotolo, ten od Jezu Ty się tym zajmij, opowiadał o czyśćcu, wyjaśniał, czym jest czyściec. I chciałbym przeczytać fragment z jego zapisków. Otóż ojciec Dolindo zastanawia się, jak to jest możliwe, że nawet drobne grzechy są w stanie sprowadzić człowieka do czyśćca. I mówi tak. Wyjaśnię wam to za pomocą przykładu odnoszącego się do aktualnych wydarzeń. W stronę Księżyca zostały wystrzelone amerykańskie rakiety, ale bez powodzenia, ponieważ trajektoria lotu mającego umieścić rakietę na orbicie przesunęła się o jedną tysiączną milimetra. Ta jedna tysięczna na Ziemi okazała się tak łatwa do przeoczenia, że technicy nie zdali sobie z niej sprawy. A tymczasem jedna tysięczna milimetra podczas wystrzału w górę urosła do setek kilometrów, tworząc kąt, który pokazuje, jak bardzo rakieta zboczyła od głównej trasy. Każdy grzech powszedni wydaje się nam głupstwem, Zresztą popełniamy go z wielką łatwością, lecz każdy nasz uczynek nie ogranicza się do ziemi, ani nie jest oceniany na bazie ziemskiego kryterium. Dąży do Boga, ponieważ stanowi zapłatę za zdobycie wiecznego szczęścia. Grzech przesuwa naszą trasę lotu w stronę egoizmu, przyjemności albo głupiego zaspokojenia chęci. Grzech powszedni nie jest, jak zwykliśmy uważać, drobnostką, nieważną niedoskonałością, lecz odchyleniem od miłości Boga. I to odchylenie musi zostać skorygowane w czyśćcu, oczyszczone, aby dusza mogła zostać umieszczona na najczystszej orbicie miłości i dotrzeć do Boga w wiecznej szczęśliwości. Myśl ojca Dolindo musi zostać przyjęta, dlatego że dzisiejszy świat zaczyna bagatelizować nawet grzechy ciężkie, które są chybieniem celu, całkowitym chybieniem celu. Dzisiaj nawet nie mówi się o grzechach lekkich, bo wydają się one mało ważne, ale w perspektywie wieczności to są setki kilometrów od Boga. Dlatego czyściec. Moi drodzy, o czyśćcu opowiadała także święta Franciszka Rzymianka. Ujrzała czyściec podzielony na trzy osobne części i mówi tak. W górnej części czyśćca znajdują się dusze cierpiące jedynie karę utraty, czyli pozbawienia oglądania Boga lub jakąś inną lekką czy krótkotrwałą karę, aby uzdolniła je do oglądania Boga. W części środkowej czyśćca, gdzie święta zobaczyła napis Czyściec, cierpią dusze, które popełniły grzechy lekkie, a które muszą uwolnić się od kar proporcjonalnych do odpuszczonych grzechów śmiertelnych. Wreszcie w głębi otchłani i bliskości piekła zobaczyła trzecią część, czyli czyściec najniższy, pełen jasnego i przeszywającego aż do szpiku ognia, różniącego się od ognia piekielnego, który jest ciemny i mroczny. Moi drodzy, przyszedł czas, żeby odpowiedzieć na pytanie, czy nasi zmarli nas widzą i słyszą. Odpowiedź jest potrójna. W pełni widzą i słyszą nas tylko święci. Częściowo widzą i słyszą nas dusze czyśćcowe, w zależności od tego, jak bardzo zostały już oczyszczone z winy. Natomiast dusze potępione nie mają dostępu do świata innego niż piekło. Są zamknięci w swoim smutku i rozpaczy. Pragną zobaczyć inny świat, ale grzech i odrzucenie Boga im na to nie pozwala.
Jedną ze świętych, która szczególnie modliła się za dusze w czyśćcu cierpiące, była święta Gertruda. To właśnie ona ułożyła modlitwę, która nazywa się tak: modlitwa uwalniająca tyś, tysiąc dusz z czyśćca. Powstańmy teraz, aby pomodlić się tą modlitwą i uwolnić tysiące dusz z czyśćca, z wiarą, z nadzieją na zbawienie, z chęcią niesienia pomocy tym, którzy najbardziej potrzebują Bożego miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci najdroższą krew boskiego Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, w połączeniu ze wszystkimi mszami świętymi dzisiaj na całym świecie odprawianymi, za dusze w czyśćcu cierpiące, za umierających, za grzeszników na świecie, za grzeszników w Kościele powszechnym, za grzeszników w mojej rodzinie, a także w moim domu. Amen.